Nawet nie wiem, jak to skomentować. Napisała Ewa, ale co się tu dzieje?
Pokaż.
Też jakieś rosyjskie.
To jest obgryzony paznokieć tak mocno?
Tak. O, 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 o. Popatrz to. Tyle mamy paznokcia. Tutaj jest kawałek chyba łożyska suchego, ale nie jestem w stanie stwierdzić. Tu mamy opuszkę i ona gdzieś tu idzie. Tak. A szablon, idzie tu zmienić kolor? Idzie, nie? Jest jak rułka tutaj przyłożony do palca, o tak, o. Jak taka rułka, tak jakbyś rułkę, taką do picia rułkę przyłożył do palca, nie?
Przyłożę do palca, opuszka.
Bo on jest tak ściśnięty, więc trzeba to, trzeba to przetestować.
Mhm. Ale, ale czekaj, bo co teraz chcesz mi powiedzieć tym, że to namalowałaś i pokazałaś?
Jak co?
Ja tego nie rozumiem, po prostu wytłumacz mi. Narysowałaś mi takie rzeczy, pokazałeś mi, że to jest paznokieć, pokazałeś mi to, pokazałeś mi, gdzie jest ten paliczek, pokazałeś mi ta rurkę i teraz o co w tym chodzi?
No.
Nie kumam dalej.
Że szablon w tych miejscach tutaj, ani tutaj nie został docięty, tylko został zwinięty w rurkę, jak rurka, i dopchnięty do opuszka, do całości.
Mhm. Okej. Mhm.
Jak jest okrągła rurka, pff, no w ogóle do krawędzi yy, wzrostu, Boże, jakby to powiedzieć, nie ma tutaj krawędzi dolnych, że od boku bym to musiała widzieć, że popatrz, kiedy mamy palec, a paznokcia mamy tutaj tyle, tak?
I co to powoduje? To, że mi to pokazałaś, to, jest, to kumam, dobra.
Tyle, o. To jest nasz paznokieć w tym miejscu. A dołożysz rurkę do, do paliczka, tak?
No.
To ona dochodzi dotąd, tak? Dotąd. Tak, tu, to jest szablon, więc tu jeszcze idzie dalej. Tutaj mamy linię szablonu.
Mhm.
To kiedy będziesz chciał budować żelem i tu sobie budujesz ten, to w tym miejscu, dokładnie w tym miejscu będzie takie, nie wyjdzie równo linia krawędzi dolnej, tylko coś się tam podzieje złego, jakieś takie wpadnie w szczelinkę w tym miejscu. Jak teraz cofnąć?
Wybacz, mam za małą wyobraźnię, żeby to pojąć.
Ja bym to musiała pokazać, zrobić tak. Zrobić coś takiego, nagrać właśnie, a mam w sumie taki palec, i to pokazać, o co chodzi. Ale zobaczmy, jak sobie ta osoba poradziła, bo może ja tutaj źle mówię, może ona sobie fajnie poradzi z tym. Dobra, zobaczymy, jak strefę stresu uzupełni, to mnie bardzo interesuje. Jeszcze se ściska tak te fałdy lateralne, że one nachodzą na ten paznokieć. O, to ciekawe, czy tutaj to uzupełni. No jest, jest, jest dalej schodek. Dobra, wszystko będzie pod spodem, nie będzie widać, ale jak będzie odrastać, to tam od spodu będzie taki haczyk żelo- akrylowy. Dobra, koniec końców paznokieć wygląda ładnie.